SUV-y dziś królują na drogach całego świata. Widzimy je wszędzie. W miastach, na autostradach, w garażach celebrytów i zwykłych rodzin. To auta, które stały się symbolem bezpieczeństwa, prestiżu i stylu życia. Ale mało kto pamięta, że ich historia zaczęła się zupełnie inaczej. Pierwsze SUV-y nie były modnymi crossoverami ani luksusowymi bestiami. Były prostymi, wojskowymi narzędziami, stworzonymi do pracy, do przetrwania, do zadań specjalnych. Dopiero później przeszły drogę od terenowych koni pociągowych przez rodzinne hity lat 90., aż po elektryczne ikony XXI wieku. Dzisiaj o tym, jak narodził się SUV, samochód, który zdominował rynek i zmienił motoryzację na zawsze. Gotowi? No to zaczynamy. Żeby zrozumieć, skąd wzięły się SUV-y, musimy cofnąć się aż do lat 40. XX wieku. W czasie II wojny światowej armia amerykańska potrzebowała pojazdu, który będzie prosty, wytrzymały i zdolny do jazdy w każdych warunkach. Tak narodził się Jeep Willys, samochód, który stał się ikoną frontu. Był lekki, łatwy w naprawie, a jego konstrukcja pozwalała żołnierzom pokonywać błoto, piach i góry. Willys nie był luksusowy, nie był szybki, ale był niezawodny. To właśnie ta niezawodność sprawiła, że żołnierze zaczęli traktować go jak towarzysza broni. Po wojnie wielu z nich chciało mieć w garażu auto, które kojarzyło im się z wolnością i praktycznością. Jeep trafił na rynek cywilny i stał się fundamentem całej kategorii. W tym samym czasie w Wielkiej Brytanii powstał Land Rover Series One. Brytyjczycy potrzebowali samochodu, który sprawdzi się na farmach, w trudnym terenie i w koloniach rozsianych po całym świecie. Land Rover szybko zdobył reputację auta, które dojedzie wszędzie. Od afrykańskich pustyń po australijskie bezdroża. Natomiast w Japonii narodziła się Toyota Land Cruiser. Legenda. Początkowo inspirowany Jeepem. Szybko stał się niezniszczalnym pojazdem, który potrafił przetrwać warunki, w których inne auta dawno by się poddały. Land Cruiser do dziś jest symbolem trwałości, jednym z najdłużej produkowanych modeli w historii. Te auta nie były jeszcze SUV-ami w dzisiejszym rozumieniu. Były narzędziami pracy. Woziły narzędzia, ciągnęły przyczepy, pomagały w gospodarstwach i w wyprawach. Ale właśnie one stworzyły fundament pod całą kategorię. Pokazały, że samochód może być czymś więcej niż tylko środkiem transportu.
Może być partnerem w codziennym życiu, niezależnie od warunków. To były narodziny idei SUV-a. Auta, które daje poczucie kontroli, radzi sobie tam, gdzie inne zawodzą i buduje wizerunek właściciela jako kogoś, kto jest gotowy na wszystko. I choć wtedy nikt nie używał jeszcze słowa SUV, to właśnie te modele Jeep Willys, Land Rover, Toyota Land Cruiser były pierwszymi krokami w stronę samochodu, który dziś dominuje w całej branży. Lata 80. i 90. to moment, w którym SUV przestał być tylko narzędziem pracy. W Stanach Zjednoczonych zaczęto dostrzegać, że samochód terenowy może być czymś więcej. Może stać się autem rodzinnym, które daje poczucie bezpieczeństwa i prestiżu. W 1984 roku na rynku pojawił się Jeep Cherokee XJ. To był przełom. Pierwszy SUV z samonośnym nadwoziem, lżejszy i bardziej komfortowy niż klasyczne terenówki. Cherokee pokazał, że SUV może być praktyczny w mieście, a jednocześnie zachować terenowe możliwości. To właśnie ten model otworzył drzwi do nowej kategorii samochodów. Kilka lat później, w 1990 roku zadebiutował Ford Explorer. I to był prawdziwy hit. Explorer stał się symbolem amerykańskich przedmieść, dużych domów, rodzinnych wyjazdów i weekendowych wypadów. Był większy niż Cherokee, bardziej komfortowy, a jego reklamy podkreślały bezpieczeństwo i przestrzeń. W krótkim czasie Explorer stał się jednym z najlepiej sprzedających się aut w USA. SUV zaczął zastępować minivany i sedany. Rodziny wybierały go, bo dawał więcej miejsca, wyższą pozycję za kierownicą i poczucie, że siedzą wyżej niż inni. To była nowa moda. Samochód nie tylko do pracy, ale też do codziennego życia. W Europie popularność SUV-ów rosła wolniej. Tutaj wciąż królowały kompaktowe hatchbacki i rodzinne kombi. Ale w 1999 roku wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. BMW X5. To był pierwszy SUV premium, który udowodnił, że można połączyć sportowe prowadzenie, luksusowe wnętrze i nieco terenowych możliwości. X5 pokazała, że SUV może być autem dla biznesmena, dla kogoś, kto chce prestiżu i nowoczesności. Od tego momentu SUV przestał być tylko praktycznym autem, stał się symbolem statusu. W USA był wyborem rodzin, w Europie ludzi sukcesu. I właśnie wtedy SUV wszedł do miasta na dobre. Już nie był kojarzony z błotem i farmą, ale z parkingiem pod biurowcem i weekendowym wyjazdem za miasto. To był początek nowej ery. SUV jako samochód codzienny, który zaczął wypierać tradycyjne sedany i kombi. I od tego momentu jego popularność rosła w tempie, którego nikt się nie spodziewał.
Na początku XXI wieku SUV przestał być tylko praktycznym samochodem. Stał się symbolem stylu życia. To właśnie wtedy rozpoczęła się jego prawdziwa dominacja. Rodziny zaczęły wybierać SUV-y zamiast kombi, bo dawały im więcej przestrzeni, wyższą pozycję za kierownicą i poczucie bezpieczeństwa. W reklamach podkreślano, że SUV to idealne auto na rodzinne wakacje, na zakupy, na codzienne życie. To już nie był samochód farmera czy podróżnika, to był samochód dla każdego, kto chciał czuć się pewnie na drodze. Biznesmeni i celebryci stawiali na luksusowe modele. Range Rover stał się synonimem prestiżu, wybieranym przez polityków i gwiazdy. Porsche Cayenne pokazało, że SUV może być sportowy i dynamiczny, a jednocześnie luksusowy. To był moment, w którym SUV zaczął budować wizerunek właściciela. Mówił: jestem kimś, kto chce mieć wszystko w jednym aucie. W tym czasie pojawiły się też pierwsze crossovery, czyli mniejsze SUV-y stworzone typowo do miasta. Toyota RAV4 czy Nissan Qashqai udowodniły, że SUV nie musi być wielki i ciężki, żeby zdobyć rynek. Dzięki nim SUV-y stały się dostępne dla zwykłych kierowców, a nie tylko dla elit. Efekt? SUV zaczął wypierać tradycyjne sedany i kombi w wielu krajach. Sprzedaż tych klasycznych typów aut zaczęła spadać, bo klienci chcieli czegoś, co daje im więcej miejsca, więcej komfortu, więcej prestiżu. SUV stał się najpopularniejszym typem auta na świecie. To była transformacja. Z narzędzia pracy w samochód codzienny, z auta terenowego w symbol statusu. SUV stał się wyborem ludzi, którzy chcieli czuć się wyjątkowo, niezależnie od tego, czy jechali do biura na zakupy, czy na wakacje. I właśnie wtedy SUV stał się czymś więcej niż samochodem, stał się częścią kultury. Kiedy SUV-y zdobyły już rynek spalinowych aut, naturalnym krokiem była ich ewolucja w stronę elektryków. I właśnie tutaj zaczęła się kolejna rewolucja. W 2015 roku pojawiła się Tesla Model X, pierwszy elektryczny SUV premium. Futurystyczny design drzwi typu Falcon Wing i ogromny zasięg sprawiły, że Model X stał się symbolem nowej epoki. Pokazał, że SUV może być nie tylko praktyczny i prestiżowy, ale też nowoczesny technologicznie. Za Teslą poszli inni producenci. Audi e-tron, Mercedes EQC, Jaguar I-Pace. Każdy chciał mieć w ofercie elektrycznego SUV-a. W segmencie popularnym pojawiły się modele takie jak Hyundai Ioniq 5, Kia EV6 czy Volkswagen ID.4, które udowodniły, że elektryczny SUV może być dostępny dla każdego. Dlaczego właśnie SUV stał się królem ery elektrycznej? Bo ludzie nie chcieli rezygnować z tego, co pokochali. Przestrzeni, wysokiej pozycji za kierownicą i poczucia bezpieczeństwa. Elektryki musiały dostosować się do rynku, a rynek jasno mówił: SUV to najważniejszy segment.
Dziś niemal każdy producent ma w ofercie elektrycznego SUV-a. Od miejskich crossoverów po luksusowe modele. To właśnie one napędzają sprzedaż i wyznaczają kierunek rozwoju motoryzacji. SUV, który narodził się jako wojskowy koń pociągowy, stał się liderem technologicznej rewolucji. Dziś SUV-y są absolutnym fenomenem, to najpopularniejszy typ samochodu na świecie. W samych Stanach Zjednoczonych sprzedaje się ponad 12 milionów SUV-ów rocznie, a w Europie i Azji ich udział w rynku rośnie z roku na rok. SUV stał się wyborem uniwersalnym. Rodziny cenią go za przestrzeń i bezpieczeństwo, biznesmeni za prestiż i wizerunek, młodzi kierowcy za modny wygląd i wszechstronność. To samochód, który w oczach wielu ludzi łączy wszystkie zalety w jednym pakiecie. Co ciekawe, SUV-y zaczęły wypierać inne typy aut. Kombi, które przez dekady były symbolem rodzinnych podróży, dziś praktycznie znikają z ofert producentów. Sedany, kiedyś najpopularniejsze w USA, tracą rynek na rzecz SUV-ów i crossoverów. Nawet sportowe marki musiały się dostosować. Porsche, Lamborghini czy Aston Martin wprowadzały SUV-y, bo bez nich nie mogłyby utrzymać sprzedaży. SUV stał się też najważniejszym segmentem dla producentów. To właśnie na SUV-ach zarabiają najwięcej, to one napędzają rozwój technologii. Od hybryd po elektryki i choć krytycy mówią o ich wadach, większej masie, wyższym spalaniu czy problemach z ekologią, klienci wybierają je masowo. Dziś SUV to nie tylko samochód, to symbol statusu i globalny trend, który zmienił motoryzację raz na zawsze. Od wojskowego Jeepa Willys po elektryczną Tesla Model X. Droga SUV-a pokazuje, jak bardzo zmieniły się potrzeby i marzenia kierowców. I wygląda na to, że jego dominacja dopiero się rozpoczyna. Podsumowując, SUV narodził się jako wojskowy koń pociągowy, który później stał się autem rodzinnym, a dziś jest symbolem stylu życia i technologicznej rewolucji. Od Jeepa Willys po Tesla Model X. SUV zdominował świat i nie zamierza oddać swojej pozycji. Zastąpił kombi, wyparł sedany i stał się najważniejszym segmentem dla producentów. To auta, które pokazują, jak bardzo zmieniły się nasze potrzeby, od prostoty i funkcjonalności po komfort, prestiż i nowoczesną technologię. Jak pewnie wiecie z tego filmu, nie zgadzam się z aktualnym trendem i nie rozumiem, dlaczego każdy chce SUV-a, ale jedno jest pewne. SUV-y są dziś królem dróg, a ich dominacja niestety dopiero się zaczyna. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw suba, łapkę w górę i zobacz inne filmy dostępne na kanale. Filmy zawsze we wtorki, czwartki i w niedzielę o godzinie 19. Do następnego. Hej!